Dobry wieczór, moje aniołeczki kochane. Dzisiaj oczywiście znowu te pogaduchy do poduchy nasze. Kochani moi, wiecie co dzisiaj moje aniołeczki, skrabeczki, piękności, wszystkie po kolei. Dzisiaj jestem po prostu strasznie zła, a zarazem, kurczę, mam niesamowity taki żal w sercu. Już Wam wszystko mówię i opowiadam dlaczego. Dlatego nakręcam w ogóle ten film. On ma na celu taką przestrogę dla Was, kochani moi, na podstawie jakby takiego prawdziwego wydarzenia. Moja duszyczka, jedna, kochana, biedna, która walczy o swoją miłość już długo, długo, ale walczymy, staramy się. No, sytuacja jest trudna, no bo różne te sytuacje są, niektóre są łatwe, niektóre proste. Dzisiaj przyznała mi się bidulka, że korzystała z wróżki, możemy tak to nazwać. Na Facebooku znalazła oto tą panią, która za każdym razem, prawda, wymyślała 100 tysięcy rytuałów, które mojej duszyczce miały pomóc. A że duszyczka moja zakochana, pragnąca miłości, ale to chyba wszyscy znamy to uczucie, prawda, że jesteśmy gotowi wiele rzeczy zrobić. Zaufała tej pani. No i wszystko było dobrze, dopóki płaciła za rytuały, które pani ciągle i nagminnie wymyślała. W pewnym momencie, kiedy przestała płacić, znaczy oczywiście była rozliczona z tą panią, ale kiedy już nie chciała jakby wykonywać dalszych rytuałów, to pani wróżka napisała do jej partnera, o którego ona walczyła, że ona, ta moja duszyczka, wykonuje rytuały na niej. No słuchajcie, no po prostu jak nisko trzeba się posunąć. Ja mówię o tej wróżce, broń Boże, nie o mojej duszyczce. Żeby tak kobiecie zmarnować życie tak naprawdę. Bo to jest coś niesamowitego. Dlatego i ta moja duszyczka jest biedna, wystraszona, <clears throat> przestraszona, że jeszcze ta wróżka jej może tam napsuć w krwi w życiu. Ale ja uważam, że moje, otwarcie powiem, to nie była wróżka, to była oszustka, która tak naprawdę z magią nie miała nic wspólnego. Dlatego tu się nic złego nie stanie, nie będzie jakichś tam rzucanych klątw czy czegokolwiek, bo po prostu ta kobieta nie miała do czynienia z żadną magią, z żadną, tylko jedynie z magią pożądania pieniędzy i oszukiwania ludzi. To, co zrobiła, tak jak wykorzystała sytuację i napisała do tego partnera, że moja duszyczka robiła rytuały ranę. Wiecie, nie ogarniam tego, nie ogarniam do tego, do czego ten świat zmierza.
Kobieta się zgłasza, chce o pomocy. Wiemy o tym, prawda, co się z nami dzieje podczas tej tęsknoty, tej miłości za partnerem, tego pragnienia, a tu coś takiego, to jest coś niemożliwego. I tak jak mówiłem, tu się moja duszyczka nie musi czego kochana bać, tu żadnych klątw, uroków nie będzie, bo jest taka między rytualistami taka etyka, że na przykład osoby, które bardzo głęboko siedzą w kartach tarota, nie mówią o, prawda, o śmierci, o chorobach. To jest taka etyka słowna. Nie wróży się kart, nie stawia się kart dzieciom. Tak jak mówię, nie mówi się o śmierci, nie mówi się o chorobach śmiertelnych, jeżeli tam się w kartach wyczyta, prawda? Tak jak wszystkie wasze dane, które podajecie do rytuału czy zdjęcia, one nie mają prawa zobaczyć światła dziennego. One, tak jak ja, to ja usuwam. Mam to, prawda, przez pierwszy dzień jakby rozpoczęcia rytuału i później jest wszystko usuwane z telefonu, żeby to nie było ani jednego zdjęcia, ani jednej daty, bo oczywiście później jak wracamy do rytuałów, to prawda, to zdjęcie jesteście w każdej chwili drugi raz wysłać i to nie ma problemu. A tutaj po prostu cios poniżej pasa. Dlatego błagam Was, moje robaczki, moje duszyczki, moje aniołki kochane, jeżeli będziecie kiedykolwiek jeszcze robić rytuały, szukać rytualistów, bo wiem, że tak jest, bo czy ja zawalę sprawę, czy coś ze mną nie wyjdzie nie tak, czy inny rytualista, no coś nie pójdzie tak, jak po waszej myśli, bo macie do tego jak największe prawo. Być źli na rytualistów, być źli, że nie wychodzi, że za wolno, że za długo, to jest jak najbardziej, macie tego prawo. Ale błagam, jak będziecie szukać następnych, to uważajcie. Proszę Was, uważajcie, bo po prostu to, co dzisiaj usłyszałam, to po prostu nie wierzę. Po prostu nie wierzę, że można posunąć się aż do takiego stopnia. Ja cały czas mówię o tej pani pseudowróżce, czy tam pseudorytualistce, bo ja nawet tak naprawdę nie wiem, czy to jest wróżka, czy to jest rytualistka, czy to jest medium, ale w każdym bądź razie błagam Was, aniołki, na wszystko, uważajcie i nigdy nie wybierajcie rytualistów czy wróżek pod wpływem emocji. Dajcie sobie ten czas do namysłu, dajcie sobie ten czas do takiego wprowadzenia w siebie takiego pozytywnego myślenia. Nie róbcie nic pod wpływem impulsu, nie róbcie nic na urabura. Skonsultujcie, bo mówię, bo siedzicie na forach, grzebiecie na tych forach, szukacie opinii na temat innych rytualistów.
I macie jak najbardziej do tego jak największe prawo. Ja cały czas powtarzam, pewnie, że tak, wywalacie kupę pieniędzy na rytuały, na pomoc sobie w życiu, na poprawienie swojego życia, więc jak najbardziej szukajcie, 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 ale zaufanych. Niech ci ludzie będą zaufani, którzy będą wam pomagali, żebyście czuli się podczas rytuałów, czy podczas rozmowy, żebyście się czuli bezpieczni, żebyście wiedzieli, że ktoś nad wami czuwa, że wam krzywdy nie zrobi, że możecie otworzyć się, że możecie wylać z siebie te wszystkie żale, żeby po prostu wam ulżyło, żeby po prostu wam się lepiej żyło. To błagam was, kochani moi, róbcie to z głową, znaczy ja tu nie mówię, że robicie to bez głowy, tylko że po prostu nie róbcie tego pod tak silnymi emocjami, pod silnymi wpływami, że ktoś coś powiedział, wy już, prawda, zdenerwujecie się, dobra, dobra, to ja nie chcę tego rytualisty, lecę do drugiego. Możecie zmieniać, pewnie, że tak, jak rękawiczki, tylko zróbcie to ostrożnie, bo po prostu dzisiaj przestałam po prostu wierzyć w uczciwość i chociaż zawsze uważałam, że ludzie są uczciwi, tylko po prostu się gubią, że czasem przez ludzi przemawia pycha, że czasem przez ludzi, znaczy nie mówię o was, tylko mówię o rytualistach, czy mówię o innych zawodach jakby tak, że czasem coś tam przez nich przemawia, ale z czasem też się uspokoją i z czasem też będą myśleć zupełnie inaczej, zupełnie racjonalnie, tak, bo tak jak mówię, ta karma gdzieś tam powraca i takie osoby usiądą trochę na swoich tyłeczkach szanownych, ale tutaj to po prostu, no mówię, no szok, szok, że po prostu jak ta kobieta mogła napisać do tego partnera wszystko tak wypluć, ja tego nie ogarniam. Dlatego to nagrywam ten film tylko dlatego, żebyście, kochani, uważali. To jest dla przestrogi. Oczywiście ja, zanim nie nagrałam tego filmu, zapytałam się swojej duszyczki, czy mogę go nagrać, czy mogę po prostu o tym przypadku powiedzieć, żeby też, prawda, nie było tutaj, że wykorzystałam jakby jej sytuację do nagrania filmu. Ja mówię, ten film nie jest nagrany tutaj po to, żebym ja tu, nie wiem, jak Bóg wie, się wypromowała, czy zyskała na jej krzywdzie. Nie, tylko chodzi o to, żebyście po prostu uważali, bo dochodzą mnie słuchy o różnych sytuacjach. Nieraz, prawda, rozmawiamy przez telefon, rozmawiamy sobie szczerze, więc gdzieś tam ktoś tam coś powie. Ja to oczywiście zatrzymuję dla siebie, tak? Tak jak ktoś się mnie pyta o opinię innego rytualisty, też się nie wypowiadam na ten temat, ponieważ Nie mam do tego prawa tak naprawdę, tak? Więc staram się takie tematy przemilczać, ale tutaj to jest po prostu no, coś niesamowitego. Więc tak jak mówię, ten film jest tylko nagrany dlatego, żebyście, kochani, uważali. Uważali, kogo wybieracie jako rytualistę, kogo wybieracie jako takiego swojego, takiego przewodnika duchowego, który musi nad wami czuwać, który musi czuwać nad waszą energią, który musi o was dbać, który musi o was pielęgnować was, żebyście byli spokojni, żebyście się dobrze czuli, żeby ta walka o partnera była taką spokojną walką, bez silnych emocji, bez takiego bez smutasków, bez łez, tylko właśnie ta walka o partnera musi być taka silna, tak jak zawsze w tych filmach powtarzam, silna, potężna, mega, mega mocna i ten partner na pewno będzie wracał i ten partner na pewno wróci, więc wy potrzebujecie takich swoich, takich duchowych przewodników ze wszechświatem, takiego łącznika, gdzie po prostu tak i troszeczkę was ugłaszcze, i troszeczkę was przytuli, i troszeczkę was pocieszy i oczywiście wykona swoją robotę, czyli tutaj powrót partnera musi on nastąpić, czy po miesiącu, czy po dwóch, czy po dwóch tygodniach, bo to mówię, to wszystko zależy, wszystko jest indywidualne od sytuacji. Ale wy nie możecie być sami w takiej sytuacji, bo ja wiem, że nawet wykonujecie rytuały, no to jest taka wasza tajemnica, nie mówicie tego rodzinie, nie mówicie tego dzieciakom, nie mówicie siostrom, no bo ja sobie zdaję sprawę, że to się nie spotyka ze zrozumieniem. Zazwyczaj rytualiści to tak jak mówię, to są albo no, słabe mają opinie, tak? U ludzi, którzy w to nie wierzą. A my wierzymy w takie rzeczy, łączymy się ze wszechświatem, łączymy się z energią astralną i tak jak mówię, wy potrzebujecie takiego silnego wsparcia. Nie możecie być, jak wykonujecie rytuał, być pod presją. Nie to, że jesteście pod presją tutaj, żeby partner wrócił, żeby partner z wami był i tutaj psychicznie jesteście no, stłamszeni z tym wszystkim, to jeszcze nie może was rytualista tłamsić i dobijać i jeszcze wam przysparzać problemów, przysparzać kłopotów. Wy musicie być wychuchani, wydmuchani, wylulani na rączkach po to właśnie, żeby partner wrócił, żeby nie były wprowadzane do rytuału byty, żeby energia pięknie szła do wszechświata, żeby była cudowną, piękną, astralną energią, jak będzie do was wracała. Więc tutaj o was trzeba dmuchać, chuchać, dbać o was stan psychiczny i o was stan fizyczny. Więc nie wolno wam robić niczego złego. Więc tak jak mówię, kochani, błagam was tylko ponad wszystko, żebyście uważali przy wyborze rytualisty, przy wyborze tarocisty, Żebyście, tak jak mówiłam wcześniej, nie robili tego pod wpływem emocji, że przemyślcie sobie, poświęćcie sobie 1-2 dni, bo to nie jest tak, dobra, szybko robię, robię, szybko zacznie działać rytuał, zaraz rytualista zacznie szybko robić, to szybko partner wróci. Jeżeli już byliście w stanie czekać 2-3 tygodnie, to te 2 dni was nie zbawią. A tu sobie wszystko przemyślicie, wszystko sobie poukładacie, weźmiecie za i przeciw i będzie dobrze. Ja dzisiaj na przykład też panu odmówiłam jakby wykonywania rytuału, dlatego, bo jeżeli ktoś podchodzi do rytuału i uważa z góry, że bo został oszukany 2 czy 3 czy 4 razy przez innych rytualistów, tak uważa, to są słowa tylko tego pana, nie moje, i podchodząc do mnie, chcąc robić rytuał, też z góry zakłada, że jestem oszustką i że go oszukam, to tutaj współpracy nie będzie. Tutaj nie będziemy współgrać razem, Wszechświat też nie będzie współgrał, bo Wszechświat wyczuwa wasze myśli, Wszechświat wie, czuje wasze emocje, więc wie, no to z takimi emocjami też nie podchodźcie do rytuału. Musicie zaufać rytualiście. Musicie po prostu być pewni tego, że to będzie piękna, czysta współpraca, pielęgnacja o was, pielęgnacja waszego partnera i pielęgnacja o to, żebyście wrócili. Oczywiście, tak jak ja mówię, jak ja ze swoimi duszyczkami nieraz się pośmiejemy, nieraz popłaczemy, nieraz się powkurzamy, nieraz idą jąchy, ale dążymy do jednego celu, do powrotu partnera do naszych duszyczek. Więc wszystkie chwyty są dozwolone jak podczas rytuału, czasami, tak jak mówię, łzy, płacz, wyklinanie, przeklinanie, wyzywanie, to musi gdzieś kipieć i to musi wywalać. I wszechświat tak chce, wszechświat to chce, bo musimy coś wyprać, żeby dostać coś czystego. I tu bierzemy swoją energię, tu bierzemy swoje emocje podczas rytuałów. Więc tak jak ja mówię, wy musicie być wygłaskani, wychuchani, wydmuchani, wylulani na rączkach, poklepani po pleckach, żeby po prostu ten rytuał się, kochani, udał. Więc tak jak mówię, uważajcie, błagam was, uważajcie. Ja tu z moją duszyczką teraz będziemy za 2 dni ściągały wszystko, co robiłyśmy, bo cholera wie, co ten babsztyl narozrabiał tamten, pseudowróżka, pseudorytualistka. Więc wszystko ściągamy jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz i wprowadzamy nowy rytuał, nową energię, tak? Szkoda, że teraz się dowiedziałam, że nie powiedziała mi wcześniej, byśmy wcześniej się za to wzięły, no ale tak jak mówię, nic w przyrodzie nie ginie, wszystko jest do zrobienia, wszystko jest do wyczyszczenia, wszystko jest do odwrócenia, tak? Więc nawet nie ma najmniejszego problemu, tylko szkoda łez i nerwów tej osoby, tak?
Ale będzie dobrze. Poradzimy sobie z tym problemem i nie z jednym jeszcze. Więc kochani moi, ja już Wam nie zawracam głowy, nie przynudzam, dlatego to, ale mówię, nagrałam ten film tylko po to, żeby Was przestrzec przed tym, żebyście po prostu nie wybierając rytualistę czy tarocistę, nie sugerowali się emocjami swoimi, tylko po prostu przeczekali ten jeden dzień, dwa, na spokojnie sobie przemyśleli i żebyście byli pewni, że jest to osoba odpowiednia, która Was ukoi, uszczęśliwi, wygłaszcze, wycałuje i jeszcze przy okazji doprowadzi powrót partnera do Was. Ściskam Was, moje aniołeczki, ściskam moją biedną, pokrzywdzoną duszyczkę. <clears throat> Więc moja duszyczka, jak będzie mnie słuchała, to będzie wiedziała, o kogo chodzi. Ściskam, przytulam bardzo mocno Was wszystkich po kolei i nie martwcie się. Damy radę. Nie jesteście sami, tak jak mówiłam wielokrotnie, jest wszechświat, macie swój kawałek wszechświata, macie mnie, ja mam Was, damy radę. Jesteśmy nie do pokonania. Jedni dłużej walczą, drudzy krócej walczą, ale są efekty. Ściskam Was jeszcze raz, kochani, życzę cudownej, spokojnej nocki. Dobranoc.